Siemanko widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Witam się z wami o godzinie 22. Napisz w komentarzu, o której ty oglądasz ten film. Może jakoś rano, wieczorem, czy może po południu. Zagramy sobie dzisiaj chillowe meczyki na MineManie. I w międzyczasie chciałbym wam poopowiadać trochę, co się u mnie działo, bo pewnie większość z was wie, że byłem w Paryżu i chciałem wam mniej więcej opowiedzieć, jak się tam czułem, co tam było, też z kim tam byłem i wiele innych. Tak więc generalnie w piątek wyjechałem do tego Paryża 30 maja. Ajej. I szczerze wam powiem, że po początki naszego wylatywania były naprawdę może nie jakieś masakryczne, ale były trochę takie słabe, no bo nasz samolot niestety się uszkodził. Niestety nie mogliśmy polecieć tym pierwszym i musieliśmy czekać niestety na kolejny lot, który był niestety o wiele później niż zakładaliśmy, bo były jeszcze jakieś opóźnienia, trochę ta godzina się opóźniała i szczerze ja już byłem naprawdę szczątkiem nerwów, o ile dobrze to mówię, najwyżej poprawicie mnie w komentarzu. Ja szczerze myślałem naprawdę, że to jest koniec, że my po prostu do tego Paryża nie wylecimy. Na szczęście się udało i z cudem sobie tam dolecieliśmy. Przylecieliśmy tam tak zmęczeni. W ogóle cały czas mówię przylecieliśmy albo dolecieliśmy, bo byłem tam z moim dziadkiem, którego oczywiście bardzo serdecznie pozdrawiam tutaj. Naprawdę żyło mi się z nim przez te 5 dni naprawdę bardzo spoko. W sensie ja z moim dziadkiem mam naprawdę super relacje. W wielu kwestiach zwykle się dogadujemy, więc naprawdę było całkiem spoko. I wracając do tego, co mówiłem wcześniej, przyjechaliśmy do hotelu w Paryżu naprawdę dosyć zmęczeni. Próbowałem również się połączyć z Wi-Fi, którego potrzebowałem tam bardzo, bo generalnie moja przypadłość, jeżeli chodzi o... Kurczę. Moja przypadłość, jeżeli chodzi o moją kartę SIM, jest taka, że nie obsługuje ona możliwości łączenia się przez dane sieci komórkowej poza Polską. Z racji tego, że byłem oczywiście poza Polską, no to nie mogłem wykonywać połączeń bez możliwości podpięcia się do Wi-Fi. I przez to, że nie mogłem się do tego Wi-Fi w żaden sposób podłączyć, to naprawdę byłem strasznie zdenerwowany, bo no nie miałem w ogóle możliwości kontaktowania się ze światem, ani kontaktowania się z rodziną, ani nic. Na szczęście nasza przewodniczka, którą mieliśmy... Dobra. Pierwsza gra przegrana, no trudno. No i ta nasza przewodniczka, którą mieliśmy, pomogła mi się do tego Wi-Fi podłączyć, więc na szczęście chociaż w hotelu to Wi-Fi miałem i mogłem się na spokojnie komunikować z innymi. Jeżeli chodzi o nasz pierwszy dzień, to był on naprawdę bardzo intensywny, bo staliśmy o Wstaliśmy po 6, o 6:15, jak dobrze pamiętam, bo o 7 mieliśmy śniadanie i nasza zbiórka była o godzinie 8 rano, bo chcieliśmy jak najwięcej zwiedzić, żeby po prostu mieć jak najwięcej odhaczone tego pierwszego dnia. W ogóle jaka ciekawostka, w tej całej grupie, w której mieliśmy przewodnika, byli praktycznie sami seniorzy, więc szczerze naprawdę ich podziwiam za to, że dawali radę, bo ja mając prawie 17 lat czasami sam sobie nie dawałem rady, bo dosłownie było tyle chodzenia, prawie w ogóle żadnego siadania, nic w ogóle w tym Paryżu, to prawie nigdzie nie było miejsc siedzących, co było szczerze dla mnie trochę <laughs> przypałowe. I szczerze to chodzenie tam było najgorsze, bo naprawdę jeszcze pierwszego dnia w ogóle miałem na sobie klapki i szczerze, jak myśmy wrócili do pokoju hotelowego po 21, to mi stopy dosłownie płonęły, bo jeszcze był taki upał tam, że to naprawdę masakra. Szczerze, naprawdę do dzisiaj jeszcze pamiętam ten ból, jaki miałem i naprawdę nie chcę tego więcej razy powtarzać. Drugiego dnia w sumie nic nowego, wstaliśmy po 6, o 7 było śniadanie, w tej samej godzinie się spotkaliśmy. I tego drugiego dnia poszedłem już po rozum do głowy i poszedłem już w butach i skarpetkach. Poszedłem w butach i skarpetkach, dzięki czemu właśnie stopy mi aż tak bardzo nie cierpiały, jak tego pierwszego dnia. Też na nasze ogromne szczęście w ogóle było wiele mniej chodzenia. Nie było to tak intensywne, można było trochę tempo zwolnić, było też zupełnie więcej czasu wolnego. Naprawdę lepiej znieśliśmy obydwoje tą całą podróż. W sensie to całe chodzenie. Dobra, zmienimy sobie tryb, bo teraz na czymś innym. Więc podsumowując, nasz drugi dzień był naprawdę o wiele lepszy niż pierwszy. Jeżeli chodzi o trzeci dzień, to był on szczerze naprawdę spoko, ale wróciliśmy do pokoju hotelowego najpóźniej, bo wróciliśmy do niego po 22 dosłownie i szczerze było nie za dużo czasu na jakikolwiek odpoczynek, nie licząc oczywiście spania, bo to był odpoczynek największy, ale wiecie, jakieś poleżenie sobie w łóżku, odpalenie sobie jakiegoś filmu czy coś, po prostu no pochillowania sobie, nie śpiąc, to tego oczywiście było najmniej. No i tak generalnie mniej więcej wyglądał nasz trzeci dzień. Zaraz wam opowiem, co przez te dni zwiedzaliśmy. Bo na razie wam tylko powiedziałem, jak one były intensywne, a w szczegóły się nie wdrażałem. Nie mam za bardzo co zrobić, więc no chyba będę musiał się mu dać zabić. No bo no co ja mam zrobić? <laughs> I ostatniego dnia, czyli czwartego, już to nie był pełny dzień w Paryżu, bo wracaliśmy już do Polski. Był taki jeden przypał z autokarem, bo gdzieś tam w okolicach tej drogi, jak jechał po nas ten autokar, to był jakiś wypadek, przez co on się opóźnił chyba o pół godziny. Szczerze, wszyscy już byli tak wkurzeni, że to jakaś masakra. Bo wiadomo, no, ludzie byli zmęczeni, chcieli już wracać, no i no, całkowicie to rozumiem. Ja też sam byłem trochę zdenerwowany już, bo w sensie, no, wiecie jak to jest, no, na pewno nie muszę wam tego tłumaczyć. Kurde.
Ale na szczęście autokar przyjechał cały i zdrowy, <laughs> że tak powiem. I przyjechaliśmy sobie na lotnisko i potem już wiadomo, odprawa i te wszystkie inne sprawy, tego wam raczej tłumaczyć nie muszę. Tam nic ciekawego się szczerze nie wydarzyło, wszystko po staremu. Wsiedliśmy do samolotu, wróciliśmy do Warszawy, widoczek był naprawdę super. No i było naprawdę bardzo spoko. Dobra, to jeżeli chodzi o intensywność dni, to myślę, że byłoby to na tyle. Teraz wam opowiem tak wiadomo w skrócie, co żeśmy zwiedzali. Więc tak, generalnie pierwszego dnia odwiedziliśmy kultową wieżę Eiffla, bo wiadomo, no jednak ona jest tą najważniejszą i najatrakcyjniejszą atrakcją w Paryżu, więc no nie mogło się obejść bez jej zwiedzania na pierwszym miejscu. Większość osób na nią weszła, natomiast my na nią z dziadkiem nie weszliśmy, dlatego że przerażała nas po prostu kolejka, jaka tam była, w sensie czekalibyśmy tam dosłownie, czekalibyśmy tam z półtorej godziny i woleliśmy szczerze ten czas poświęcić na coś praktyczniejszego, jak na przykład jakiś spacerek sobie, taki właśnie w samotności, nie będąc zależnymi od przewodnika, gdzie on nas poprowadzi. Więc mieliśmy tam chyba jakieś 3,5 godziny tej przerwy, bo to była jakaś godzina 10 i o 13:30 mieliśmy się spotkać, coś takiego, nie pamiętam dokładnie, ale generalnie wieżę Eiffla, o Jezus Maria, wieżę Eiffla zobaczyłem. Jestem z tego bardzo zadowolony, bo miałem okazję ją do tej pory widzieć tylko, znaczy nie do tej pory, do tamtej pory widzieć ją tylko na zdjęciach, a nie tak właśnie na żywo. Więc dla mnie było mega duże przeżycie, że miałem okazję to zrobić, zobaczyć ją i tak od dołu, i ją z daleka, bo naprawdę szczerze to była chyba najlepsza rzecz, jaka była w Paryżu, przynajmniej dla mnie. Oprócz wieży Eiffla płynęliśmy sobie przez Sekwanę, żeby zobaczyć sobie tak Paryż, tak wiadomo, pokrótce. Widzieliśmy na przykład Muzeum Orsay, katedrę Notre Dame, o której zaraz też wam pokrótce opowiem. I tak poza tym w sumie to nic tam ciekawego nie było tego pierwszego dnia. Jeszcze tam odwiedziliśmy sobie takie miejsce, w którym był naprawdę super widoczek na Paryż. Nie chcę wam mówić dokładnie, co to jest, bo kurczę, gadam to nie mogę się skupić na gierce w ogóle. Ja poszedłem do zielonego, jak zielony przecież nie żyje. <laughs> To było głupie, szczerze. Dobra, dzień dobry. Dobra. Ajej. Więc tak pokrótce wygląda nasz pierwszy dzień, jeżeli chodzi o zwiedzanie. Drugiego dnia, tak jak wam wcześniej mówiłem, było o wiele mniej intensywnie, bo w ogóle przesunął nam się plan, bo tego ostatniego dnia przed wylotem mieliśmy jechać do Wersalu, a właśnie pojechaliśmy tego drugiego dnia w sobotę. I szczerze wam powiem, że chodzenia było naprawdę od groma, ale to nie było coś takiego właśnie jak tego pierwszego dnia. Po prostu było trochę mniej intensywnie, można było trochę tempo zwolnić, ale szczerze Wersal zrobił na mnie ogromne wrażenie. Bardzo mi się spodobał i szczerze też uważam, że to było jedno z najlepszych miejsc.
Oczywiście obok wieży Eiffla, bo wieżę Eiffla nie kwestionujemy. To jest najlepsze miejsce, jakie jest w Paryżu. <laughs> O kurcze. Uhuhuhuhu, dobra. Spokojnie, Adaś, nie pękaj tak. I w ogóle, co ciekawe, powiem wam też bardzo śmieszną sytuację, jaką miałem właśnie w Wersalu, jak mieliśmy iść na pola elizejskie. Kurczę, to były pola elizejskie? No wydaje mi się, że tak. W każdym razie, no to nieważne, gdzie to było. Ważne, że taką sytuację miałem, że miałem bilet na wejście na te pola elizejskie. Już trudno, nie pamiętam dobrze, czy to było tam, no ale już powiedzmy, że tak będzie. Dostałem ten bilet i już mieliśmy tam iść do tej całej kontroli, gdzie tam te bilety sprawdzają. Okazuje się, że ja tego biletu nie mam. Ja taki zestresowany, szukam po kieszeniach, może czegoś nie poczułem, bo to wiadomo, jest taki kartonik, którego czasami się nie poczuje. Patrzę drugi raz, nie ma. Ja, słuchajcie, byłem tak zesrany, że masakra, w sensie, nie wiem. <laughs> Ja dosłownie nie wiedziałem, co robić, bo wiadomo, nie byłem w Polsce, nie mogłem szybko kogoś zagadać, poprosić. Więc stwierdziłem, dobra, wykorzystam swoje lata uczenia się angielskiego, bo jakby angielski uważam, że... Patrzcie, gdzie poszedłem znowu. Uważam, że angielski znam zdecydowanie lepiej, więc stwierdziłem, że użyję angielskiego do tego, żeby zagadać ochroniarza, który tam był, żeby wpuścił mnie, bo tam była reszta grupy, właśnie mój dziadek również. No i jakby no musiałem tam jakby się dostać, no bo inaczej byłaby trochę lipa. I słuchajcie, ja naprawdę nie wierzę w tego pana, bo on, słuchajcie, praktycznie instant mnie wpuścił. W sensie mnie to tak zdziwiło, że masakra. Wiadomo, no możliwe, że uległ mi tak szybko, dlatego że zauważył, że jestem strasznie zestresowany, że nie jestem stąd, bo myślę, że rozpoznał, że no, że nie jestem z Francji, nie jestem z Anglii, że wiadomo, nie jestem letni, w sensie nie jestem pełnoletni i dlatego po prostu mnie wpuścił. I szczerze, widzowie, naprawdę... Nagrywam tu. Idź stąd. Nie, idź stąd teraz. Nie mogę... No! Uhuhuhuhu, gościu, co ty tu zrobiłeś? On jest na niewidce. Gościu. Wypinkalaj mi z tym TNT. Kurczę, no nie mogę. Ty no. Spadaj. O nie, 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 nie. Dobra. Dobra. Przegrałem. Dobra, idę sobie znowu na Fireball Fighta. Albo nie, na Bed Fighta idę. Dobra, to już może skończmy tą historię z tym Z tym ochroniarzem, bo myślę, że już wyczerpałem co do tego. To wracając generalnie do tych pól elizejskich, to szczerze zrobiło na mnie naprawdę spore wrażenie, gdyż naprawdę wygląd tego, to jak one były tak fajnie nowocześnie zrobione, w takim fajnym stylu, naprawdę bardzo mi się to spodobało. I szczerze szkoda, że nie mamy czegoś takiego w Polsce. Gdziekolwiek, no. Byłoby naprawdę bardzo fajnie, gdybyśmy takie coś mieli. I szczerze, oprócz Wersalu i tych pól elizejskich nic ciekawego nie robiliśmy, więc myślę, że niedzielę możemy sobie odhaczyć. Jeżeli chodzi o poniedziałek, to w poniedziałek odwiedziliśmy katedrę Notre Dame. Więc wracając do tej katedry, przewodniczka opowiedziała nam tam w skrócie, dobra, może nie w skrócie, bo bardzo mocno to rozwinęła, natomiast przed wejściem tam nam wszystko powiedziała, bo niestety okazało się, że przy wejściu, że jakby w środku, no nie można tam mówić, dlatego no nie mogłaby tego zrobić. Poza tym również mieliśmy takie, wiadomo, jak jest się w grupie takiej, no to ma się zwykle takie, wiecie, jakieś radyjka, no żeby móc się, kurde no, żeby móc się z tym, z przewodnikiem komunikować. I to też musieliśmy zdjąć, więc w sumie nie miałoby jak. Więc opowiedziała nam, co w tej katedrze tam będzie, na co zwrócić uwagę. No i sobie weszliśmy, obtoczyliśmy ją sobie tak no... Otoczyliśmy sobie ją tak naokoło. Oczywiście no dokładnie, no nie tak, że obtoczyliśmy, już wyszliśmy. Natomiast też jej wygląd był spoko, natomiast dla mnie nie ma szału, w sensie jest okej, ale Wersal czy wieża Eiffla zrobiły na mnie większe wrażenie. Oprócz tego byliśmy również na spacerze w Parku Luksemburskim, który również był naprawdę cud, miód i orzeszki. I szczerze powiem wam, że naprawdę myślę, że każde miejsce w Paryżu to jest piękne. Nawet słynne francuskie metro, gdzie po prostu jest obrzydliwie, <laughs> bo naprawdę francuskie metro nie za dobrze wygląda. Ale o tym sobie opowiem jeszcze za chwilkę. Jeżeli chodzi o poniedziałek, to też w sumie to myślę, że tyle. Nic tam innego ciekawego się nie działo. A nie, poczekaj, to jeszcze nie wszystko. Wypadło mi z głowy. Jeszcze byliśmy w Luwrze. I naprawdę szczerze Louvre też mnie bardzo zaskoczył, bo jak widziałem go na zdjęciach, to bardzo mnie interesowała jego architektura, ta szklana piramida, w której się kryją te wszystkie dzieła sztuki, rzeźby i tak dalej. I no i wiadomo, najbardziej przykuła mnie Mona Lisa, ta najprawdziwsza, która tam była. No i w zasadzie to, jeżeli chodzi o Louvre, to wszystko. Wiecie, no żebyście dowiedzieli się tego ze szczegółami, to warto było, żebyście sami pojechali do Paryża i to wszystko zobaczyli, bo szczerze naprawdę warto to zobaczyć, te niektóre rzeczy, zobaczyć jak to było, bo naprawdę Paryż ma bardzo ciekawą historię, w sensie jak to miasto powstawało, nie było wtedy bardzo łatwo, natomiast kilka rzeczy zostało i ten styl właśnie taki, nie wierzę w to, ten styl taki właśnie PRL-owski bym powiedział. Naprawdę taki pasuje do tego Paryża. Szczerze, naprawdę jest okej. O wtorku nie będę wam za dużo mówić, bo generalnie to jeżeli chodzi o takie ważniejsze i większe sprawy, to byliśmy na cmentarzu Père Lachaise, gdzie mogłem na własne oczy zobaczyć grób Fryderyka Chopina, czyli tego słynnego muzyka, który jako jedyny dostał Order Geniusza. Nikt inny nie dostał czegoś takiego. Kurczę, no gościu, jak mnie wkurzasz. I tak poza tym, no to wiadomo, oprócz tego, że wróciliśmy, to nic tam ciekawego się nie działo. Jeżeli też chodzi o różnice, które zobaczyłem w Paryżu, tak to powiem tylko na szybko, że odczułem naprawdę bardzo duże. Na przykład ruch, czasami ruch tam panuje naprawdę duży. Również właśnie jeżeli chodzi o metro, to jest takie no, nie za bardzo czyste i tam w ogóle jest też 14 linii metra, w porównaniu do tego, że my na całą Polskę mamy tylko dwie, bo mamy je tylko w Warszawie. A tam jest aż 14, to jest szczerze coś niebywałego, naprawdę. Mi to szczerze głowę troszeczkę rozwaliło. Jak są czasami te niektóre metra rozwiązane. Kilka z tych linii, chyba trzy o ile pamiętam, w ogóle wychodzą na powierzchnię. Normalnie jadą sobie na górze, zamiast na dole. <laughs> Pod ziemią w sensie. Naprawdę szczerze to też mi mózg rozwaliło, bo metro na powierzchni? <laughs> Trochę dziwne. Sami to już chyba przyznacie. I tak wam jeszcze na szybko powiem, bo nie chcę wam za dużo spoilerować o tym, co tam nagrywałem, bo jak widzieliście na shortcie, nagrywałem w Paryżu coś bardzo ciekawego. Oczywiście jest to teledysk do nowej piosenki o tytule Letni Vibe, która ma już jutro swoją premierę o 20. Mam nadzieję, że wszyscy licznie wbijecie na tą premierę, bo tyle pracy włożyłem w sam teledysk i samą nutę, że mam nadzieję, że po prostu kurde, że wam się spodoba. I tak jakbym miał okrótce wam opowiedzieć o tej piosence, to jest to piosenka właśnie tak, która ma dosłownie letni vibe, czyli taki wakacyjny, wesoły. No bo wiadomo, no wakacje to jest czas święty, odpoczynek, wiadomo, więcej czasu na swoje przyjemności, głupotki też czasami. <laughs> No i wiadomo, na wszystko co najlepsze, nie? I to jest taka nutka właśnie, która jest takim wstępem do wakacji, no bo na moim kanale jeszcze będzie sporo nutek właśnie, sporo. Znaczy mam w planach na pewno jeszcze dwie nutki, które będą takie mocno wakacyjne. Inne raczej już będą troszeczkę o innej tematyce. Natomiast możliwe, że jeszcze w międzyczasie dojdą jakieś numery wakacyjne. Natomiast oprócz tego numeru, który wyjdzie jutro, mam zaplanowane jeszcze dwa wakacyjne. Takie, chciałem, żeby były takie mocne, ale to wiadomo, no. Musiałbym tu dużo zainwestować, jakbym chciał mocny, mocny bardzo teledysk zrobić. Ja niestety aż takich umiejętności w montażu nie mam, więc no wiadomo, ja to zwykle robię wszystko po amatorsku. Czy do nutki, kurde, no gościu!
Czy to nutki, no czy teledyski. I generalnie powoli już będę chyba kończyć ten odcinek. Opowiedziałem wam pokrótce, co robiłem w Paryżu, co tam zobaczyłem, co mnie zaskoczyło. Jeżeli macie jakieś pytania co do tego Paryża, bądź być może, albo być może czegoś nie poruszyłem, a jest to dla was istotne, to piszcie mi w komentarzu, z chęcią na to odpowiem. Zawsze komentarze czytam, staram się odpowiadać i oczywiście każdy mój komentarz staram się również polubić. Więc dobra, przegrałem tę rundę, więc już nie będę dalej grać. Mam nadzieję, że odcinek oczywiście wam się spodobał. Dajcie znać też w komentarzu, czy lubicie właśnie takie fajne pogadankowe filmy, jak sobie na przykład gram w Minecrafta, w różne gry. Czy chcielibyście właśnie jednak ten format challenge'owy, może jest dla was ciekawszy. Więc piszcie oczywiście w komentarzu, co wam się bardziej podoba. A ja co, żegnam się z wami. Pamiętajcie jutro o premierce letniego vibe'u o 20. Stawcie sobie budzik, koniecznie zapraszajcie znajomych, być może po prostu w większym gronie na ten teledysk wbijemy. Więc do zobaczenia, dobranoc, bo mam pół do 23. Trzymajcie się, pa pa.